Drodzy bracia i siostry, Kościół w Polsce zadaje nam na ten rok, w którym się teraz znajdujemy, taki temat o Eucharystii. Od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy staramy się przybliżyć każdemu z Was, jeśli przychodzicie tutaj we czwartek, właśnie temat Eucharystii. Ostatnio skończyliśmy takie przechodzenie po poszczególnych częściach Mszy Świętej razem z Wami. Dzisiaj, ponieważ już temat samej mszy został dopełniony, chcemy podzielić się z Wami kilkoma takimi refleksjami dotyczącymi innych sposobów spotykania się z Panem Jezusem eucharystycznym, nie tylko jeśli chodzi o Eucharystię, bo są różne rodzaje kultu, spotykania się z Bogiem w Jego ciele poza Eucharystią. Myślę, że każdy z Was zna adorację, czy akurat dzisiaj będziemy mieli taką też możliwość, procesję, odbyć taką procesję. Zobaczymy jeszcze gdzie, bo pada dosyć mocno, czy w kościele, czy na zewnątrz. Ta procesja będzie. Będziemy razem z Jezusem szli i Jego chwalili. Ale czy zawsze tak było? Skąd mamy podstawy do tego, żeby ciało Pana Jezusa w jakikolwiek sposób czcić czy adorować? Myślę, że jakoś macie taką świadomość, że ponieważ Jezus Chrystus był Żydem i wszyscy Jego apostołowie to byli bardzo pobożni Żydzi, którzy przychodzili do synagogi. Na przykład synagoga Piotra, świętego Piotra, była bardzo blisko jego domu, jeżeli popatrzy się na te archeologiczne odkrycia. I właśnie z tej grupy wywodzi się chrześcijaństwo. Dlatego chrześcijanie często odwoływali się do różnych tradycji związanych z judaizmem, ze Starym Testamentem, tak byśmy powiedzieli dzisiaj jako chrześcijanie. Dlatego biorąc właśnie te tradycje żydowskie, chrześcijanie na samym początku nie przechowywali Pana Jezusa, Jego ciała, tych świętych postaci. Myślę, że kojarzycie ze Starego Testamentu, że jeśli chodziło o mannę, to Pan Bóg powiedział Żydom bardzo dokładnie: macie zebrać tylko tyle, ile jest wam potrzebne na dany dzień. Macie nie kumulować tego, co ja wam daję. I dlatego wcześniej chrześcijanie nie przechowują ciała Pana Jezusa. Był wręcz zakaz. Wiele soborów tych takich powszechnych zgromadzeń biskupów wyrażało się bardzo surowo i negatywnie co do przechowywania ciała Pana Jezusa.
Jedynie w jednym wypadku przechowywano zakonsekrowane cząstki, zakonsekrowane na mszy świętej, tylko w wypadku wiatyku, czyli ludzie od samego początku, katolicy, chrześcijanie, mieli takie poczucie, że jest to ważne, że może się tak zdarzyć w ciągu tygodnia, między jedną niedzielą a drugą, że któryś z członków Kościoła po prostu albo zachoruje, albo będzie właśnie odchodził z tego świata i on potrzebuje takiego zaopatrzenia na tę podróż. To było od samego początku i tylko taką małą część przechowywano w wypadku, gdyby ktoś miał umrzeć. Natomiast resztę tego chleba zakonsekrowanego zawsze spożywano na mszy świętej. Moi drodzy, przez pierwsze wieki była taka praktyka w Kościele, że liczono wiernych bardzo dokładnie i szczegółowo, tych, którzy mieli przyjąć Komunię Świętą. Nawet jeżeli ktoś zamierzał, był z innej wspólnoty, z innego miasta i zamierzał przyjechać do danej wspólnoty, aby tam przyjąć Komunię Świętą, miał obowiązek poinformować o tym prezbitera, tego proboszcza, tego księdza, który w danej wspólnocie sprawował Eucharystię. Trzeba było tak zrobić, aby była odpowiednia liczba chleba, odpowiednia liczba chlebów. Jeżeli było więcej zakonsekrowanego tego chleba niż ludzi w kościele, niż ludzi w domu, bo wiadomo, że na początku w domach te Eucharystie się odbywały, to rozdawano do spożycia ten chleb tuż po mszy świętej, tuż po Eucharystii. Jeżeli nadal jednak zostawał jakiś chleb zakonsekrowany, to ten chleb palono. I popiół z takiego chleba zakonsekrowanego składano do specjalnego miejsca. Myślę, że ważne jest to, aby sobie zapamiętać z tej części, w której teraz jesteśmy, że nie przechowywano zakonsekrowanego ciała Pana Jezusa. W pierwszych kilku wiekach nie było takiej tradycji. Natomiast to, co zawsze robiono, to zachowywano jakąś małą cząstkę dla umierających albo dla poważnie chorych. Gdzie takiego Pana Jezusa przechowywano w takim razie?
I tutaj być może Was zaskoczy ten fakt, ale ponieważ Eucharystia była sprawowana w domach wiernych, Pan Jezus również był przechowywany tam, u nich, w domu. Ciało Pana Jezusa przechowywano w domach parafian i to był, uwaga, powszechny zwyczaj aż do XVII wieku. Jeszcze w XVII wieku w niektórych częściach na świecie praktykowano to, że oprócz oczywiście już istniejących kościołów, było to powszechne i dozwolone, że ciało Pana Jezusa, jeżeli miałeś chorego w domu, mogłeś zabrać ze sobą i tam je przechować, i tam udzielić też takiej komunii świętej. Ale nie był to jedyny sposób przechowywania Pana Jezusa. W Kościele od III wieku mniej więcej, zwłaszcza na Bliskim Wschodzie, budowano tak zwane pastaforia. Co to było pastaforium? To był taki budynek przyległy do budynku, gdzie zazwyczaj odprawiano Eucharystię. W pewnym momencie już budowano specjalne budynki, gdzie były większe domy, tam gdzie był sprawowany właśnie ten obrzęd łamania chleba. I obok tego budynku budowano mniejszy, zazwyczaj tam mieszkał prezbiter czy jakiś biskup danego miasta i tam przechowywano księgi liturgiczne, szaty, no i oczywiście tę komunię świętą dla umierających i chorych. Od IX wieku w ołtarzach budowano specjalne mensy, takie po prostu dziury w ołtarzu, do których składano kielichy, puszki razem z zakonsekrowanym chlebem. Później rozwiązywano to w ten sposób, że tabernakula budowano nad ołtarzem w sposób wiszący. To były takie wiszące tabernakula albo gdzieś obok takiego ołtarza, ale ponieważ był to dosyć trudny sposób przechowywania, trzeba było za pomocą liny obniżać, podwyższać to tabernakulum. Od XI wieku tabernakula buduje się w ścianach. To jest po prostu o wiele praktyczniejsze. Moi drodzy, myślę, że to jest dosyć ważne, żeby tutaj, zanim przejdziemy do kolejnej takiej części różnego typu, można powiedzieć, kultu eucharystycznego poza mszą świętą, aby zapamiętać, że zawsze w sercach chrześcijan było takie przekonanie, że przechować Pana Jezusa możemy dla tych, którzy są w naszej wspólnocie chorzy i którzy umierają.
W jaki sposób przenoszono ten chleb zakonsekrowany dla chorych? W Rzymie na przykład od najdawniejszych czasów, zwłaszcza wtedy, kiedy chrześcijaństwo tam się pojawiło, też między innymi za sprawą świętego Piotra, ten zakonsekrowany chleb przenosili po prostu wierni. Zanim pojawili się diakoni, zanim robili to specjalni szafarze, po prostu ludzie po mszy świętej, po Eucharystii brali kawałek tego zakonsekrowanego chleba i przenosili. Z tym związane są też różne sytuacje, nawet powstają, można powiedzieć, święci. Możecie sobie spróbować znaleźć takiego świętego, który ma na imię Tarsycjusz. Jest to po prostu mały chłopak w Rzymie, który po mszy świętej wziął kawałek Pana Jezusa, aby go zanieść, Najświętszy Sakrament zanieść do chorego. I ponieważ było to w pierwszych wiekach, z tego co kojarzę, około II wieku, w Rzymie były prześladowania. Trzeci wiek to są prześladowania chrześcijan. Po prostu tłum, zobaczywszy tego małego człowieka ukrywającego coś pod pazuchą, domyślili się, że jest to chrześcijanin i po prostu chcieli mu to wydrzeć. Natomiast on, nie pozwalając na to, w pewnym momencie zostaje po prostu ukamienowany. To jest dosyć istotne dla nas, żeby wiedzieć, że właśnie tego Pana Jezusa dla chorych przynosili świeccy. Moi drodzy, taki bardzo ciekawy moment w kulcie poza Eucharystią następuje w XII, w XIII wieku. Jest to taki czas, kiedy powstaje oddolna inicjatywa. To jest bardzo ważne, że jest to oddolna inicjatywa ludzi, którzy zazwyczaj mieszkają na wsi. Jest to pobożność ludowa, która powoduje, że cały Kościół rozpoznaje w tym jakieś natchnienie Ducha Świętego, aby rozpocząć zupełnie nowy też właśnie kult związany z Eucharystią, związany z Najświętszym Sakramentem, z ciałem Pana Jezusa. Po prostu ożywienie to wiąże się z pobożnością ludową. Wierni byli pozbawieni kontaktu z Eucharystią, wyłączono ich ze składania darów ofiarnych. Pojawia się wtedy schola, czyli zespół muzyczny w kościele, która zabiera ludziom śpiew. Stojący przed ołtarzem celebrans zasłania ołtarz i zasłania całą akcję. Konsekracja dokonuje się po cichu, ta modlitwa powszechna też znika.
Modlitwa eucharystyczna dokonuje się tyłem do ludzi i oni nie widzą tego, co się dokonuje na ołtarzu. Też to jest dosyć istotne, że przestano wtedy podawać ludziom komunię świętą na rękę. W konsekwencji następuje redukcja uczestnictwa wiernych we mszy świętej do tego poziomu, że msza święta jest tylko taką tajemnicą, o której nikt nic nie wie, i rozwój kultu eucharystycznego jest spowodowany tą reakcją jest taką reakcją na wyobcowanie. Wtedy wchodzą do akcji Franciszkanie. Bardzo ważną postacią w tym całym ruchu jest święty Franciszek z Asyżu, który w trakcie różnych konsult franciszkańskich przekazuje to swoim współbraciom, że ludzie chcą widzieć Pana Jezusa. Chcą przychodzić do Kościoła i spotykać się z Nim twarzą w twarz. I tutaj od tego XII-XIII wieku następuje ożywienie do tego stopnia, że powstają też zupełnie nowe formy spotykania się z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. I tak, żeby wam powiedzieć o kilku sposobach. Od tego momentu wielu księży, a później cały Kościół przy konsekracji Najświętszego Sakramentu, przy konsekracji ciała i krwi, księża zaczynają podnosić Pana Jezusa, nawet stojąc tyłem, tak aby ludzie, którzy stoją za Nim, którzy są w Kościele, mogli patrzeć się na Chrystusa. To podtrzymanie ciała Pana Jezusa dokonuje się przez kilka długich chwil, tak żeby ludzie mogli zobaczyć i przywitać się z Panem Jezusem. Następnie powstają też różnego typu procesje z Panem Jezusem. Wprowadzono święto Bożego Ciała, chociaż to dopiero w XIV, w XV wieku. Następnie dokonuje się taki zwrot w stronę wystawiania Najświętszego Sakramentu do publicznej adoracji. Błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. Powstaje coś, co dzisiaj też nawet w niektórych kościołach jest praktykowane, 40-godzinna modlitwa wokół Najświętszego Sakramentu i coś, co być może niektórzy z Was też znają, godzina święta. To są też takie formy spotykania się z ciałem Pana Jezusa. Moi drodzy, też dosyć ważnym momentem dla kultu eucharystycznego jest moment, kiedy w Kościele katolickim dochodzi do rozłamu. Jest to XV wiek i te ruchy protestanckie, które wprowadzają do Kościoła wątpliwości co do realnej obecności Pana Boga Jezusa Chrystusa w chlebie i w winie. Tutaj zaczynają się różnego typu herezje na ten temat szerzyć i dlatego Kościół, reagując na to, zaczyna zachęcać wiernych przede wszystkim do wiary w to, że w tym chlebie jest ciało Pana Jezusa, że w tym winie zakonsekrowanym jest Jego krew. Zaczyna się dosyć powszechne nabożeństwo do Najświętszego Sakramentu i wierni zaczynają powszechniej, z większą wiarą patrzeć na tego typu wydarzenia, jak wystawienie Najświętszego Sakramentu i tym podobne. Też z tego okresu pochodzi taka opowieść, wielu księży ją opowiada, zwłaszcza kiedy jest okazja do powiedzenia czegoś na temat Najświętszego Sakramentu. Jest to taka opowieść z pewnej wsi. Podczas po prostu zwykłych dni był proboszcz, który wystawiał Najświętszy Sakrament do adoracji. Często był przy tej adoracji pusty kościół, niewiele ludzi, ale był pewien człowiek, po prostu rolnik, chłop, który za każdym razem, kiedy miał wyjść w pole, przychodził na chwilę adoracji i po skończonej pracy przychodził, aby jeszcze przez moment popatrzeć się na Jezusa. I proboszcz zauważył w tym człowieku dosyć konkretną zmianę, że jest to człowiek pełny pogody ducha, że jest to człowiek bardzo dobry i zapragnął tego samego od niego. Dlatego zapytał pewnego razu, co ty robisz na adoracji Najświętszego Sakramentu, co się tam dzieje? I ten człowiek miał odpowiedzieć, po prostu patrzę na niego, a on patrzy na mnie. I odwołując się do tej historii, chciałbym zachęcić każdego z was, abyście, nieważne czy jesteś na mszy świętej, czy adorujesz Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, czy jesteś na procesji Bożego Ciała, patrz na Boga, który jest w tym, co nasze oczy rozpoznają jako chleb. Tam jest żywa osoba. Tym dopiero się różnimy od kultów różnych religii, a praktycznie w każdej religii coś się czci. Tym chrześcijanie różnią się od tych innych religii, że w trakcie spotykania się na mszy świętej z kawałkiem chleba konsekrowanego spotykamy się z osobą. Tam jest żywy Bóg. I do tego też i dzisiaj każdego z Was zachęcam.